No siema, witam Cię młody człowieku na nowym odcineczku. Prosiłbym Ciebie właśnie akurat Ciebie, Ciebie i Ciebie o zostawienie suba oraz łapki w górę pod tym materiałem. Jeśli subskrybujesz kanał, no to zostaw też dzwonek, aby żaden livestream Ciebie nie ominął. Słuchajcie, mam dla Was fajny taki konkursik, co 300 łapek będzie do wygrania 15 case'ów. Będzie osoba wylosowywana z komentarzy, także piszcie swoje niki w komentarzu i co 300 łapek będę losował jedną osobę, która zgarnie 15 case'ów na nadchodzącą edycję tryhc.net. Wydaje mi się, że fajna opcja. Także piszcie swoje niki, wyniki podam na fanpage'u, gdzie linka macie w opisie. Słuchajcie, prosiłbym Was o pomoc, a zarazem chciałbym ogłosić taki mini konkursik dla Was przed edycją TryHC. Mam do rozdysponowania tak naprawdę kwotę 300 zł dla Was, także 150 zł dla pierwszej osoby, stówka jest dla drugiej osoby i trzecia osoba zgarnia 50 zł. Oprócz tego mam dla Was też nagrody poboczne w wysokości rangi EZIP czy też paru case'ów na edycję. Nie mniej niż 15, nie więcej niż 32 case'y. Jedynie co trzeba zrobić, to słuchajcie, na ten mail, który właśnie widzicie na ekranie, on też będzie w opisie, proszę zgłosić swoje najlepsze propozycje, które byście chcieli, żeby były dodane na serwerze tryhc.net. Tylko proszę Was, żeby to nie były propozycje typu zmieńcie efekty koksa, nie wiem, refila, takie bzdety, bajery, bo to jest bez sensu. Jakaś fajna po prostu propozycja. Te pierwsze trzy osoby, które zgarną tą kwotę, muszą na pewno przede wszystkim się wyróżniać. Jeśli pewnie będzie się zdarza, będzie tak, że mail będzie się po prostu powtarzał, tak? Ta nowość, propozycja. Kto pierwszy, ten lepszy. Tak naprawdę do poniedziałku, czyli macie jeszcze całą sobotę, całą niedzielę, no i połowę poniedziałku do tego, aby wysłać tego maila, no i wtedy zweryfikujemy. Wyniki podam na fanpage'u, gdzie linka macie też w opisie, także śpieszcie się i podawajcie fajne pomysły. Życzę Wam miłego dnia, no i miłego pisania na maila. Trzymajcie się, no i cześć.